Cześć wszystkim, z tej strony Kanon. W dzisiejszym odcinku sztuczek i trików chcę wam zaprezentować kolejkę górską. To nie jest jakaś super epicka kolejka górska, ale poznacie dwa, dwie sztuczki lub triki, jak ktoś chce, można to nazywać, do używania w kolejkach. Więc jedziemy. Pierwsza sztuczka, albo trik, to jest powolny wjazd na górę. Jak widzicie na filmiku, wjeżdżamy powoli, no tutaj się zwiększy tempo. Następnie tutaj mam mały skok, wjazd pod skos, to są podstawowe rzeczy, wjazd do tunelu, lampy to też podstawowa rzecz i tu następnie brakujące tory nagle wysuwają się ze ściany i podjeżdżają z powrotem. Krótki przejazd, fajna kolejka, niedługo ją robiłem. No na Creative, no na Survivalu na pewno więcej czasu by mi zajęło zbieranie materiałów i tak dalej, ale zabawa zawsze jest fajna. Teraz zobaczymy, jak jedzie wózek. Mm, głupi wózek, znowu się zaciął. Wyjeżdża do góry powoli, jak widać. Za moment ruszy z dosyć większą prędkością. On spada na dół. Tu już normalny jego podjazd jest i tak dalej. Teraz podlecimy w stronę czaszki. Byle jakiej czaszki. I tu będziemy widzieć, jak tory się przesuwają do niego. To nie jest jednorazowy jazd. Można jeździć w kółko i w kółko i w kółko. Tutaj znowu się zatnie. Jest bardzo fajny, jeżeli chcecie na serwerze komuś wybudować taki ten. Na pewno ludziom się spodoba. A na niektórych serwerach można sprzedawać wstęp do jakiegoś miejsca, tam przy pluginach specjalnych. I tu mamy system, który powoduje, że miga. Zaraz pokażę wam budowę jego. Przyda nam się jakiś materiał budowlany. Parę pochodni, parę redstone'owego proszku i oczywiście złote tory. Budujemy najpierw jakiś podjazd, na który kładziemy oczywiście złote tory.
A następnie budujemy maszynę powodującą miganie. O, w te, ten sposób najlepiej. Teraz na ściankach ostatniego klocka kładziemy pochodnie i na pochodnie kładziemy klocki stone'a, żeby powodowało miganie. Można postawić jeszcze trochę dalej, ale jeżeli jest przy torach, to się nie opłaca. I teraz, jak widzicie, wszystko miga, lecz system przestaje działać, psuje się nagle. Dlatego zabezpieczeniem jest danie więcej niż trzech pochodni. Albo więcej niż dwóch przynajmniej. I system cały czas będzie nam migał. Raczej nie będzie się wyłączał. Dzięki temu po tym może przejechać wózek właśnie wspomnianym tempem. Tak jak ten tutaj mały wózek. Następnym mechanizmem jest podsuwające się tory. Tutaj niestety bez pasażera wózek nie był za bardzo dobrze rozpędzony, nie zdążył przejechać. Mechanizm działa w ten sposób, że energia idzie tędy do repeaterów, które w odpowiedniej kolejności wysuwają pistony. To nie jest nic trudnego do wybudowania, dacie sobie radę, nie muszę pokazywać. Ten proszek pod spodem powinien być zamieniony na pochodnie, żeby ewentualnie gdyby jakiś tur, tor nie stykał czy coś, energia się przesunęła dalej. Jak widać, wszystkie tory się wysuwają, lecz tutaj była dziura, no to odpadł. I te, co się nie świecą, widzimy, że musi być dostarczona do nich energia właśnie od pochodni. To jest najłatwiejszy sposób. No i tu dalej jestem. Dziękuję Wam za oglądnięcie tego filmiku, zapraszam do subskrypcji oraz oglądania. Więc na razie ziomy i ziomale. Nara.